Witam was widzowie bardzo serdecznie. Dzisiejszy dzień musimy sobie zacząć od w końcu tych pierdolonych daily questów i tych daily, bo ja co drugi dzień zapominam dokończyć daily. Jest to naprawdę tak irytujące z takiego powodu, że te daily daje strasznie dużo, a ja go nie robię. Od teraz pierdolona dyscyplina, że jak wchodzę na tę grę, no to robię od razu te daily, bo ja nie zrobię po prostu tego daily, nie? Więc no zaczynamy od robienia daily. Przewinę wam tam na koniec daily. Zdecydowałem generalnie, że zacznę bardziej przykładać większą uwagę na te daily questy Pokusa Seleny, odnieść przedmioty Wersteinowi. Zrobiliśmy sobie czachę, bo wcześniej sobie to wzięliśmy. Kurczę, nie ten dialog. Mam rzeczy, o które prosiłeś. No, a dlaczego nie mogę tego kliknąć? Nie wiem, dlaczego to się nie dzieje. Coś mi się zbugowało, zbugował mi się ten daily quest. Okej, teraz działa. Lecimy sobie teraz mieczyk, zrobimy do tych daily questów, żeby zrobić pełne te daily questy, które się opłaca. Okej, widzowie, zrobiliśmy te daily na tych jaskach. Dużo sobie pobiliśmy tych jasek. Banda sobie wbiliśmy tutaj i już jest ekspiony do poziomu 16. Chciałbym mieć te banda na tym poziomie 16. Ze względu na to chciałbym do właśnie rękawiczek czy paska wrzucić 3 drify na 16 levelu, te magniaki. Jednego mamy tutaj Dura, który jest na maksie. Telda, który jest na 15 poziomie. I tutaj ten Teld się expi. Ja będę musiał jeszcze te drify powyciągać. Okej, widzowie, wymieniamy sobie drify, wymieniamy sobie tego banda, bo osiągnął 15 poziom, jednak trochę inaczej robimy. Bo chcę, żeby ten Alor zaczął expić i sobie dokupiłem Dura kolejnego, to będzie trzeci dur. I wyjebiemy sobie obrona wręcz i Werda sobie wypierdolimy. Dobra, połączymy sobie najpierw tego Dura. Mamy Dura. I tak. Zalaj to. Buffa chcę wyjąć i to chcę wyjąć. Telda na razie zostawimy. Okej, ja tutaj źle trochę obliczyłem, chciałem co innego zrobić. Ale chuj, jeden KK w dupę za błąd. Sadzanie Zala. I osadzimy sobie to i to. Będzie na razie 14. Okej, widzowie, farmiliśmy sobie jaski, nie wiem, ze 100 jasek coś takiego zrobiliśmy i spadł nam griff, 3 gwiazdki. No, z najgorszym chyba driffem jakiego orbem, przepraszam, dało się zdobyć. Podbijaliśmy piąte level sobie tutaj na driftkach i na chwilę obecną dalej będziemy męczyć jaskę, ale szykuje się jakaś morka w planach.
Elo, elo, witam was bardzo serdecznie w dniu drugim. Zaczniemy sobie oczywiście standardowo tutaj od Daily Questów. Wyrzucimy sobie Daily Quest 1, pokonaj bossa z wyzwania. Złapaliśmy sobie po drodze Wispa, jak sobie robiliśmy Daily. To jest pierwszy w ogóle champ, który udało mi się z Berry złapać. O, czaszka, super. Hejka widzowie, witam was oczywiście bardzo serdecznie. Mamy woglery. Kupiliśmy za 270 kk. To są woglery, kurde. B2, 44%, my już sobie kamyki przełożyliśmy, to sobie wszystko ogarnęliśmy. No i co, no i następnym celem będzie no atakowanie tutaj paska, będzie atakowanie paska. I tak to będziemy mieć podstawowe itemy z Sidragi. Oczywiście dar, no to po pasku może coś tam ogarniemy sytuację, ale mi się wydaje, że polecimy w tego Epika V2. Bardzo dużo moran latałem, bo fajnie się to latało, jakieś tam psycho wpadało. I w sumie ta morana się fajnie zwracała z tych tropów. Nawet tam ładnie się zarabiało na niej, bo w sumie farmiłem sobie, farmiłem i nagle miałem na remigesy, także to spoczko. Oczywiście chodzi mi o woglery, już te łatwo pomylić w ogóle te nazwy.
No napierdolił tych krytyków, chłopie, tej.
Pewnie jakiś szon.
Coś w tym stylu, no.
Okej, widzowie, ja tutaj chciałem zakończyć ten odcineczek. Mamy powbijane levele tutaj na driftach 24%, 8 poziom. Tutaj tak samo. Teldzik niedługo będzie miał wbity 13 poziomek. I co? I kończę ten odcinek. Jeśli wiadomo, chcesz więcej tego kontentu, no to tam daj łapkę w górę, daj subika, skomentuj mordeczko i tyle. I widzimy się w następnych odcinkach. Dzisiaj możliwe, że live'a jeszcze zrobię.